Kontrolka się świeci. Urządzenie jest pod zasilaniem elektrycznym. Kontrolka się świeci. Zbiornik na lód jest pełny. Kontrolka się świeci. Zakłócenie w dopływie wody. Kontrolka się świeci. Za wysoka lub za niska temperatura osiągana przez skraplacz. Wyczyść skraplacz. Kontrolka miga. Rozpoczęcie trzyminutowego czasu zwłoki. Kontrolka się świeci. Zły kierunek obrotów ślimaka. Wezwij serwis. Kontrolka miga. Za wysoka temperatura osiągana przez parownik. Wezwij serwis.